Chcesz latać taniej i szybciej znaleźć najlepsze oferty biletów lotniczych? Dziś pokażę Ci, jak korzystać ze Skyscanner. Od podstaw po ukryte sztuczki, które ułatwią Ci życie. Ten serwis to nie tylko wyszukiwarka lotów, to klucz do budżetowych podróży, także startujemy!
Wchodzimy na stronę Skyscanner, do której link znajdziesz w opisie tego filmu i pojawia nam się dość prosta wyszukiwarka. Zaczynamy od podania miasta, z którego chcemy wylecieć. Następnie podajemy miejsce, do którego chcemy lecieć. Wpiszmy sobie Barcelona. Pojawia nam się następnie kalendarz, który pokazuje możliwe daty lotu. Także zobaczmy sobie na przykład w marcu wylot, nie wiem, od środy piątego marca, załóżmy do poniedziałku dziesiątego marca. Następnie wybieramy, ilu pasażerów oraz jaka klasa podróży. Klasa ekonomiczna jest oczywiście najtańsza. Mamy też klasę ekonomiczną premium, biznesową i pierwszą klasę. Następnie podajemy ilość osób dorosłych oraz ilość dzieci. Zostawmy sobie jedną osobę dorosłą i klasę ekonomiczną. Tak, co my tutaj przed rozpoczęciem wyszukiwania, co jeszcze możemy sobie zmienić? Możemy dodać lotniska w pobliżu, jeżeli chodzi o miejsce wylotu, jak i lotniska w pobliżu, jeżeli chodzi o miejsce lądowania. To jest o tyle istotne, jeżeli nie zależy nam bardzo mocno na, na tym, żeby z konkretnego lotniska wylecieć, bądź też na konkretnym lotnisku się znaleźć. A jeżeli chodzi o lotnisko wylotu, jeżeli przewidujemy, że możemy gdzieś tam dojechać do innego miasta po to, aby otrzymać ciekawszy bilet, ciekawsze połączenie, czasami tańsze, czasami w lepszych godzinach, to wtedy wyszukiwarka nam też tego poszuka. Następnie mamy pole do zaznaczenia, czy chcemy loty bezpośrednie, czyli loty bez przesiadek. To jest oczywiście bardzo wygodna opcja, ponieważ wsiadamy w jednym miejscu i wysiadamy od razu w miejscu docelowym. Natomiast zaznaczenie tej opcji ogranicza nam ilość połączeń. Jeżeli nie ma połączenia bezpośrednio między dwoma, dwoma wskazanymi przez nas miastami, no to mamy problem, bo wyszukiwarka nic nie znajdzie. A nawet jeżeli takie połączenie bezpośrednie jest, no to jakby wyszukiwarka znajdzie mniej połączeń, bo tylko te bezpośrednie. Natomiast te z przesiadkami często są niewiele dłuższe, czasami mogą być tańsze, no i po prostu mamy też większą elastyczność, że z przesiadką może się uda znaleźć połączenie o lepszej godzinie dla nas, czyli nie wiem, może chcemy lecieć wcześnie rano, żeby mieć więcej dnia na miejscu, a może chcemy lecieć po południu, bo chcemy lecieć po pracy, więc mając jakby Loty z przesiadkami, mamy większą, większą elastyczność podróży. Na razie nie będę tego zaznaczał, no i dajmy wyszukiwanie i zobaczmy, co nam system znajdzie. No i już udało się wyszukać połączeń. No i tak jak widzimy, jest tu sporo połączeń właśnie z, z przesiadkami, różne, różne rozwiązania, na przykład z Wrocławia do Monachium i z Monachium do Barcelony. Powrót również przez Monachium. Tu mamy połączenie oferowane przez Lufthansa z Wrocławia do Frankfurtu, tym razem następnie do Barcelony, ale powrót z Barcelony przez Monachium do Wrocławia. Natomiast wszystkie te połączenia byłyby realizowane przez linie lotnicze Lufthansa. Mamy też połączenie jakby Ryanaira również z przesiadką, przy czym w wypadku Ryanaira to co istotne, przesiadka jest na ryzyko pasażera, ponieważ tanie linie lotnicze nie sprzedają biletów łączonych. Dla każdego połączenia podane cenę od, to jest najtańsza taryfa na danym połączeniu. Możemy sobie to filtrować na przykład po najtańszym połączeniu i tak w tym wypadku jest, możemy taką konstrukcję lotów znaleźć za trzysta sześćdziesiąt pięć złotych, przy czym no, loty te trwają osiemnaście i pół godziny w jedną stronę i niemalże szesnaście godzin na powrocie. Także no, pytanie, czy warto oszczędzać, ale spędzić tak dużo czasu w podróży. Wróćmy sobie do połączenia jako, oznaczonego jako filtrowania jako najlepsze. Tak, co my tutaj jeszcze mamy? Z, le, z lewej strony mamy dużo filtrów, możemy sobie pozostawić tylko połączenia z jedną przesiadką. Możemy sobie doprecyzować godziny wylotu, jak i godziny powrotu, czyli jeżeli właśnie zależy nam na jakimś porannym połączeniu, e, a powrót nam zależy bardziej, żeby był po południu, to możemy sobie to wszystko tutaj poustawiać i filtrowanie nam się wtedy na bieżąco uaktualnia. Sam czas podróży również możemy skrócić, powiedzieć, że tych długich lotów nie chcemy widzieć w naszej wyszukiwarce. Następnie możemy sobie oznaczyć, które linie lotnicze nas interesują, a które nie. Także możemy sobie tutaj sporo filtrować i w ten sposób lepiej szukać połączeń, które zrealizują nasz plan podróży. Gdy już znajdziemy połączenie, które nas interesuje, załóżmy, że jest to tutaj to pierwsze połączenie, no to klikamy w przycisk sprawdź i przenosi nas do listy ofert. Zanim przejdziemy do listy ofert, tutaj z prawej strony możemy sobie przejrzeć szczegóły tego połączenia.
No i tutaj widzimy, że wylot z Wrocławia byłby o godzinie szóstej czterdzieści, powrót, lądowanie we Frankfurcie ósma dziesięć, następnie dwie godziny dwadzieścia pięć minut spędzimy na lotnisku, czekając na przesiadkę. I drugi lot startuje o dziesiątej trzydzieści pięć i ląduje w Bar- lądujemy w Barcelonie o dwunastej czterdzieści. Analogicznie lot powrotny jest rozpisany poniżej. I jeżeli nam tutaj te wszystkie informacje pasują, to możemy szukać biletu. I przechodzimy tutaj do ofert. One są ułożone według cen rosnących. No i jest kilka serwisów, które oferują te bilety. Jest wielu pośredników, jak na przykład MyTrip czy Booking kropka com. No i jest też Lufthansa i tu wtedy jest specjalne oznaczenie, że jest to linia lotnicza, czyli że ta oferta pochodzi bezpośrednio ze strony internetowej Lufthansy, a nie od pośrednika. No i to, co ja sugeruję, to nawet jeżeli te oferty są nieco droższe, a, a często są, to jednak kupować bilety lotnicze bezpośrednio na stronie przewoźnika. Zazwyczaj jest wtedy mniej komplikacji w momencie, gdy lot jest odwołany bądź opóźniony, to kontaktujemy się bezpośrednio z linią lotniczą, aby rozwiązać taką sytuację, a nie z pośrednikiem, który no zawsze właśnie jest pośrednikiem, czyli, czyli jest to jakiś taki głuchy telefon. My się zgłaszamy do pośrednika, pośrednik do linii lotniczej, a tutaj skracamy sobie cały proces komunikowania się. Także o ile nie ma problemów z lotem, to zakup biletu od pośrednika nie jest złym rozwiązaniem, natomiast gdy tylko jakieś problemy lub zawirowania się pojawią, to jednak kontakt bezpośredni z linią lotniczą jest dużo taki wygodniejszy i bezpieczniejszy. Teraz pokażę Wam kilka dodatkowych opcji, które oferuje Skyscanner i o których wiele osób nie wie bądź z nich nie korzysta. Te opcje pozwolą nam znaleźć jeszcze tańsze bilety. Pierwszą z nich jest możliwość elastycznego doboru terminu, czyli my w tej pierwszym wyszukiwaniu podawaliśmy konkretne daty, widząc tutaj na wynikach wyszukiwania mniej więcej jaki poziom, poziom cenowy w danych dniach się rozkłada, ale możemy sobie tutaj kliknąć opcję dowolny termin i możemy sobie wybrać jakby całe miesiące, gdzie jeszcze w dodatku Skyscanner, zbierając przez lata dane o cenach biletów, pokazuje nam, że akurat na tym konkretnym połączeniu marzec jest najtańszym miesiącem w roku, gdzie pojawiają się najtańsze ceny biletów. Oczywiście jest to taka informacja ogólna, bo może się czasami zdarzyć, że w jakimś innym miesiącu jednak jakiś w pojedynczym dniu bilet będzie najtańszy, natomiast jakby jeżeli chodzi o ogólny zbiór danych, to średnia cena w marcu jest najniższa. To jest pierwsza jakby informacja. Następnie możemy powiedzieć, że w sumie to nie mamy dokładnej daty podróży, ale zależy nam na tym, żeby to było w kwietniu.
I data powrotu na przykład również kwiecień, albo możemy dać inny miesiąc, na przykład maj. Ja w moim wypadku zrobię tak, żeby wylot i powrót był w kwietniu. No i dajmy szukaj i zobaczmy, co nam się tutaj pojawi. Ano pojawią nam się dwa kalendarze, które pokazują wylot, a z drugiej strony powrót. I mamy rozpisany cały kwiecień, pokazujący poszczególne ceny biletów w poszczególnych dniach, co dużo łatwiej nam pozwala zarządzać ceną. I na przykład w tym wypadku widzimy, że w poniedziałek czternastego kwietnia możemy polecieć już za sto osiemdziesiąt osiem złotych. Gdy klikniemy tą opcję, to pokazuje nam ceny biletów powrotnych. Oczywiście usuwając wcześniejsze dni miesiąca, no bo nie da się wrócić wcześniej niż się dopiero poleciało. No i załóżmy, że data powrotu byłby piątek osiemnastego. No i dajmy znajdź lot. Po zakończonym wyszukiwaniu widzimy, że połączenie za pośrednictwem linii lotniczych Wizz Air możemy już mieć w cenie czterysta pięćdziesiąt pięć złotych. No i jest to lot bezpośredni, który trwa niecałe trzy godziny w jedną stronę, co też jest bardzo fajnym wynikiem. Kolejna sztuczka, która umożliwi nam znajdowanie tańszych biletów lotniczych, polega na tym, że znając miejsce wylotu, zamiast w miejscu docelowym, zamiast konkretnego miasta, możemy podać cały kraj, na przykład Hiszpania. I przyjmijmy, że nadal interesują nas po prostu loty w kwietniu, na razie bez konkretnych terminów. No i dajmy szukaj, zobaczmy, co nam się pojawi. I tym razem wyniki wyszukiwania wyglądają nieco inaczej, ponieważ mamy tutaj wylistowane różne miasta i pokazywana jest najniższa cena lotu na trasie z Wrocławia, bo to mamy określone, na przykład do Girony czy Palma de Mallorca, Alicante, Malaga. Załóżmy, że chciałbym, że zainteresowałaby mnie Walencja, to klikam w tą cenę i już mi się pojawia dokładne wyszukiwanie oraz kalendarz, który już znamy. Mamy ustawiony kwiecień, mamy ceny. Tutaj z tego co widzę, to pierwszego kwietnia sto pięćdziesiąt cztery złote jest najniższa cena. No to powiedzmy kliknijmy sobie, że właśnie chcemy od pierwszego, załóżmy do piątego kwietnia. I proszę, udało się znaleźć połączenie Ryanairem Loty bezpośrednie trwające około trzy godziny w jedną stronę za trzysta złotych w dwie strony. Kolejna opcja, taka, która <laughs> jest dla osób, którym kompletnie nie zależy na tym, gdzie chcą polecieć, po prostu szukają całkowicie najtańszych biletów, no to znowu mamy podane miejsce wylotu, a miejsce docelowe. Może po kliknięciu pojawia nam się rozwijana lista i w niej między innymi opcja podróż w dowolnym kierunku. Gdy to klikniemy, nadal mamy ustawiony kwiecień. Tu oczywiście możemy podać sobie konkretne daty, pozmieniać to, nie ma najmniejszego problemu. Natomiast u nas w filmiku będzie to nadal kwiecień, dajemy szukaj. No i Skyscanner wyszukał nam, że w kwietniu z Wrocławia najtańsze bilety lotnicze może nam się udać upolować do Norwegii już od stu dwudziestu ośmiu złotych, do innych miejsc w Polsce sto trzydzieści osiem, Belgia, Dania, Włochy i tak dalej. Czyli on nam tutaj po prostu pokazuje kraje, do jakich udało mu się znaleźć najtańsze połączenie. No i teraz załóżmy, że zainteresowały mnie Włochy, klikam w nie sobie i tu już mam spis różnych miast, do których możemy polecieć z Wrocławia w kwietniu w niskich cenach. No i z tego, co się tutaj pojawiło, najtańsze połączenie jest między innymi do Wenecji i do Bolonii. Załóżmy, że wybiorę sobie Wenecję i znowu otworzył nam się kalendarz i tutaj już widzę, że trzeciego kwietnia jest wylot i dziesiątego kwietnia po tygodniu jest powrót. Udało się znaleźć połączenie Ryanairem z Wrocławia do Wenecji za sto pięćdziesiąt dwa złote w kwietniu na tydzień. Lot trwa półtorej godziny. Następna nieoczywista opcja w wykorzystywaniu Skyscannera to jest to, że podobnie jak miejscem docelowym może być bliżej nieokreślone miasto i dopiero na dalszym etapie poszukiwania szukamy, gdzie możemy tanio polecieć. Podobnie możemy zrobić, jeżeli chodzi o miejsce wylotu, zwłaszcza jeżeli mamy do kilku lotnisk podobną odległość i dla kogoś może nie mieć znaczenia, czy będzie leciał z Krakowa Kato- czy Katowic, bądź też na przykład z Wrocławia, Poznania. I wtedy w takich sytuacjach zamiast konkretnego miasta też możemy podać e, kraj, w tym wypadku e, Polska. I możemy powiedzieć, żeby nam znalazł tanie bilety lotnicze na trasie z Polski, dowolne lotnisko, do Włoch, dowolne lotnisko. Szukaj i zobaczmy, co się udało znaleźć. No i na przykład, że zna, znalazł nam bilety do Mediolanu za sto trzydzieści jeden złotych. Sprawdźmy. I proszę, i teraz już określiliśmy, że mamy lecieć do Mediolanu, więc miejsce docelowe mamy określone, natomiast w tej chwili pokazuje nam skąd, z którego lotniska w Polsce, jakiej ceny możemy się spodziewać. No i ta cena sto trzydzieści jeden złotych była z Rzeszowa, Katowice sto sześćdziesiąt pięć, Kraków sto siedemdziesiąt. No sprawdźmy sobie ten Rzeszów. No i tutaj też podobnie drugiego kwietnia e, znajdujemy sobie pierwszą e, datę po tygodniu dziewiątego kwietnia drugą. Zna-, znaleźliśmy połączenie Wizzairem z Rzeszowa do Mediolanu za sto trzydzieści jeden złotych. Także w ten sposób możemy poszukiwać tanich połączeń, zwłaszcza jeżeli właśnie mamy, możemy lecieć z kilku lotnisk w Polsce i nie, nie stanowi to dla nas problemu. Kolejna opcja, dzięki której możemy planować swoją podróż przy pomocy Skyscannera, to jest tutaj link utwórz trasę do wielu miast. I polega to na tym, że jeżeli na przykład chcemy sobie zaplanować podróż z Wrocławia, załóżmy siódmego lutego do Mediolanu, następnie z Mediolanu załóżmy chcemy sobie polecieć do Paryża, zaznaczmy wszystkie lotniska, w Paryżu jest ich kilka, i powiedzmy miałoby to być dwunastego, dwunastego lutego. Możemy sobie dać kolejny lot, że chcemy lecieć z Paryża i wrócić do Wrocławia, czyli chcemy sobie zrobić taką wycieczkę po Europie i w tym wypadku na przykład w sobotę piętnastego chcemy wrócić do Wrocławia. Następnie, że jedna osoba w klasie ekonomicznej, proszę bardzo, i dajemy szukaj. No i system znalazł nam takie połączenia. Oczywiście tu jest wielu przewoźników na trasie. No i te połączenia nie zawsze są najtańsze, ok. Natomiast to jest bardziej opcja nie do wyszukiwania tanich podróży, tylko do wyszukiwania, do planowania sobie takich tras wiele, wieloetapowych, ale to, co jest istotne, Skyscanner daje nam taką możliwość, żeby tych połączeń sobie, te połączenia sobie w ten sposób poplanować.
Mam nadzieję, że po tym materiale już będziesz sam w stanie wyszukać, jak i zarezerwować interesujące Cię bilety lotnicze.
Także jeżeli korzystasz z serwisu Skyscanner i masz jakieś swoje pomysły i sztuczki, protipy na wykorzystywanie tego serwisu, które nie były omówione w tym filmiku, to podziel się nimi w komentarzu, tak aby każdy mógł skorzystać z tej wiedzy. Natomiast jeżeli chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, to zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. No i co? Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!